Come and catch me, babe. I'm falling. Come and catch a fire, babe. Don't let me fade away. Don't let me fade away. Come and catch a feeling. It's electrifying me. Free falling, baby. Awake before I'm down. Come and touch me, baby. I need to be loved. Come and hold me, babe. I need to feel love.
Siemanko, witam was wszystkich na kanale Bartoszka. No i poczyna, poczyniamy inwestycje, ale to dopiero na maja. Właśnie byliśmy, zakupujemy Polbruk, ósemkę przemysłową w kolorze grafit i zrobimy resztę wokoło tam budynku, wjazd na gospodarstwo w maju. A coś tam słyszałem, że ma być e, parę złotych na metrze chyba drożej, bo cement i kruszywo drożeje. To ja już mówię sobie, już teraz zakupy zrobię. Niech leży. E, a jak będzie inwestycja prowadzona, to się wtedy dopiero palety odda. Ksero tylko faktury zrobię, żeby mi przyjęli, nie będzie problemu. Także o, muszę zwolnić, bo J C B trochę wolniejsze jest od naszego John Deere'a. Także działamy, działamy.
Działamy. Przypominam wszystkim, że od kwietnia po świętach zmienia się forma protestów rolniczych. Będziemy jeździć pod... E, pod...
Powitać, panie Mareczku.
O, widzicie? Witam, witam.
Witam serdecznie, jest pan The Best na odcinkach. Pozdro dla całej rodziny, babcię ucałować od Adriana z Rabena.
O, dzięki, również pozdrawiam. No i akurat tutaj młody Bartosz nagrywa, to będziesz u niego na kanale.
Dokładnie.
Dzięki, pozdrawiam tam szerokości chłopaki do was i popieram protest rolników oczywiście.
Dzięki również. Tak jak widzicie, e, duża część społeczeństwa popiera te protesty, bo to nie tyczy się tylko e, rolnictwa, ten Zielony Ład. E, tam w te dyrektywy sobie e, zajrzyjcie, poczytajcie, zobaczycie, że to jest i ocieplenia budynków, będziecie musieli zeroemisyjne budynki e, mieć według tych ich dyrektyw, czyli pruć okna te plastikowe, co macie z dwoma szybami, wymieniać na trzyszybowe, docieplać styropianem, nie wiem na jaką tam grubość minimalną oni, nie doczytałem tego, chcą. Także to wszystko się tyczy wszystkich, nie tylko rolnictwa. Rolnik nie protestuje za siebie, tylko i za was wszystkich. Także wyrozumiałość trzeba mieć, forma protestów się zmienia. Będziemy pod biura e, poselskie wszystkich naszych posłów zajeżdżać i tam będziemy z nimi rozmawiać, dlaczego oni nie wspierają nas, żeby ten Zielony Ład wyrzucić całkowicie do kosza. Europa produkuje tylko siedem procent emisji dwutlenku węgla i my mamy za cały świat być obarczeni karami? My mamy być tak zwaną zieloną wyspą. A co to da? A gdzie dziewięćdziesiąt trzy procent reszty całego globu światowego? Oni mają na to, oni to wszystko mają w czterech literach i, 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 i nie ma tak, że, że my się na to nie godzimy, żeby, żeby, żeby brać całe brzemię na nasze barki. Zresztą tu jest dążenie takie w rolnictwie, żeby nie było chyba naszego rodzimego rolnictwa. Tu ma żywność z zewnątrz ma przyjeżdżać do Europy, a my mamy pracować tylko na żywność i opłaty.
Albo te dążenie do fotowoltaika ma być na każdym budynku i pompa ciepła. No kto w tym interes ma? Pompa ciepła najlepiej ta niemiecka. No to czyli tam już odgórnie jest wszystko tak ustalone, po przegłoso- chcą przegłosować tego, wdrożyć to w życie, a my mamy za to płacić. Ja nie jestem zwolennikiem żadnej pompy ciepła. Mam piec piątej klasy na ekogroszek, przepraszam, na pelet. Ja nie, ja myślę, że to jest przecież, to nie jest drzewo, to trociny, to nie jest produkt kopalniany i nie będę musiał przecież chyba zmieniać pieca. No ale teraz ci, co w tym roku u nas jest gazyfikacja, pod, w zeszłym roku była, ale w tym roku podłączają się e, wszyscy do tego gazu, a w dwa tysiące trzydziestym będą musieli likwidować te piece, tak? No to, to, co, co, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Kiedyś przed tym Zielonym Ładem gaz, czyste źródło energii, a teraz się okazuje, że nie, nie, gaz jest na równi razem z węglem. No to pamiętajcie, to was wszystkich dotknie. Jak nasze, nasze rodzime rolnictwo tutaj padnie w kraju, to żywności oczywiście nie zabraknie. Ale ta żywność będzie tak horrendalnie droga, że mówię wam jeszcze raz, będziecie pracować tylko na żywność i opłaty. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby yy, jak jesteś biedny, to nie podskoczysz, nie masz prawa głosu.
Z woli.
O to wszystkim, we w tym wszystkim chodzi. I nie możemy do tego dopuścić. Wszyscy solidarnie musicie być wyrozumiali. Były strajki oczywiście, korytarze życia były zostawione. Jak to nie tylko dla karetek i innych służb, tylko dla, nawet dla tych, co mają jechać na, na te, do szpitala, czy cokolwiek. Ci ludzie byli przepuszczani, także jak ktoś coś tam sugeruje albo pisze, to są brednie, nie zna, nie ma pojęcia, nie był na proteście, tylko jest zwykłym takim tak zwanym hejterem i, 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 i takim człowiekiem, któremu rolnik przeszkadza. No. A on, ten rolnik, czyli my rolnicy, my za was wszystkich wychodzimy na drogę i miło jest, że nie tylko my sami jesteśmy, bo, bo grupy społeczne inne też się przyłączają i też e, zwykli mieszkańcy e, miast, zwykli mieszkańcy to rozumieją. I najważniejsze, że ta społeczne poparcie jest prawie w osiemdziesięciu procentach, więc ta reszta ludzi w naszym systemie demokratycznym musi się ustos- do tego dostosować. Także widzimy się na miejscu. Bartoszek nagra, jak będę, będę zrzucał, bo mamy jeszcze jeden kurs zrobić i czekamy sobie spokojnie później w maju. Jurek przyjedzie, będzie miał co robić, bo takie są plany. Chyba że jakby się coś zmieniło, no to będę musiał brać jakąś ekipę inną, ale wolę, żeby to Jurek robił. My mu pomożemy i będzie fajnie to wyglądało. Inne, inna jeszcze będzie inwestycja, jakiś tam może e, zrobimy nowy kurnik, bo ten się rozlatuje, lakurek, takie coś, jak nie ma się zwierząt, czy bydła, czy, czy świń, czy trzody chlewnej, a nie świń, <laughs> to, no to te, kurek, te kurki, te trzydzieści czy do pięćdziesięciu sztuk w gospodarstwie powinny być, jak jest tam miejsce, ogrodzone jest, niech sobie chodzą, babcia ma, ma zajęcie, cieszy się tym, my mieszankę z Bartoszkiem robimy, tam były zapytania, kto tą recepturę przejął. Ja przejąłem tą recepturę. Adrian nie musi wiedzieć, e, jak to się robi, bo on by zaraz opublikował tajemnicę rodzinną.
Uważaj. Tak.
<laughs> Nie? No. Także widzimy się na miejscu na rozładunku.
Na rozładunku. Oj! No.
Czekaj! Rozładowane, teraz jedziemy po drugi kurs.
Mówiłeś mu? Mówiłeś mu?
Tak, powiedziałem.
Bo on pięćdziesiąt kilo waży, to na busa od razu niech się.
A, zbiornik. No. Jedziemy teraz po drugi kurs, tak?
A on jest tam czy nie?
Jest, w sklepie.
Skręt on ma bardzo słaby, ja pierdzielę, ty.
Już ten nowy ma lepszy.
Chyba mi się wydaje, że lepszy ma. Jedziemy po drugi kurs.
Tak?
dwanaście palet, nie?
Teraz sam Polbruk, czy też będzie jakiś krawężniki?
Nie, obrzeża to się mówi.
Obrzeża?
Obrzeża wzięte paleta i później się dokupi, ile będzie trzeba na sztuki się wyliczy.
No.
Żamy.
Tak samo będzie stawał?
Tak. No jak tam oni blisko byli, nie?
No.
Patrz, ile ten kurwa rurek duży.
Co? Już jedziemy?
Jedziemy.
Ale mają tu różności, nie?
Wszystko.
No, różne rzeczy. I te płytki chodnikowe, i no wszystko, co tylko jest potrzebne, nie? Nie jest daleko od nas, dwadzieścia, dwadzieścia parę kilometrów, dwadzieścia kilometrów. Po co mam ich transport brać? Ile spalę? sto złotych paliwa?
No. Co, jedziesz? A musisz cofnąć.
Czego? Już jadę. Nie jedziemy. Czego nowym nie jedziemy? Czego ten nowy na gwarancji nie jest używany? Będzie używany.
Tylko na strajki jeżdżony.
Na strajki o, o, oflagowany jest i nie będziemy flag ściągać.
Dokładnie.
I na razie nie ma potrzeby takiej, żeby go używa, używać, ale przyjdą siewy, to będzie używany. Nie?
A po siłach będzie znowu stał. <laughs>
No, flagi zakręcimy i, i pod biura poselskie.